Siemanko, z tej strony B jeden dwa trzy, witam was w czwartym odcinku, jak się nie mylę, z serii Kingdom Rush Pojedynki i dziś konfrontacja kolejnych wojowników, a dokładniej Geralda Lightseekera z Verukiem. Jeden bohater w sumie towarzyszy nam prawie całą sagę, drugi pojawia się w Kingdom Rush Vengeance jako jeden z grywalnych bohaterów. Także zobaczymy, który z nich okaże się silniejszy. Oczywiście porównujemy w tych kategoriach co w poprzednich odcinkach. I jeszcze, żeby nie było, że znikąd wziąłem ten pomysł, to pokażę komentarz, który taki pomysł podrzuca. No i właśnie pomysłodawcą jest nieznajomy wieczny widz, Sir Gerald versus Veruk. Pierwszą kategorią jest siła, taka siła fizyczna i tu zdecydowanie mocniejszy moim zdaniem jest Veruk, ponieważ orkowie byli lepiej zbudowani od ludzi, no i też silniejsi. Kolejna kategoria to szybkość i tu postawiłem na remis, no bo ludzie dość sprawnie się przemieszczali i tak dalej, ale orkowie wcale nie byli e, gorsi, wcale nie byli jacyś wolniejsi, więc myślę, że remis będzie tutaj sprawiedliwy. Następną kategorią będzie zwinność i tu uważam, że tak minimalnie e, lepszy jest Geralt, który no właśnie nie jest taki z natury napakowany jak orkowie i to może troszeczkę dodawać mu, że jest bardziej zwinny. No mimo iż sam był dość postawnym mężczyzną, no to myślę, że na tle Veruka może być lekko, ale jednak zwinniejszy. Kolejno mamy walkę wręcz. No i obaj słyną z tego, że są świetnymi wojownikami, bardzo mocnymi. No i patrząc na to, jak walczą, na ich styl walki, myślę, że bezpośrednie starcie między nimi mogłoby być dość wyrównane. Także tutaj za te umiejętności szermier, szermierki, myślę, że na pięści nawet jakby walczyli, to też by to było dość ciekawe, więc w walce wręcz daję remis. Jeśli chodzi o wytrzymałość, tutaj punkt ląduje na koncie Veruka. Uważam, że zarówno pod takim względem wytrzymałości, jakby ich postawić i kazać na przykład pokonać jakiś fragment biegiem by pokonał Geralda, jak i w takiej samej wytrzymałości na polu bitwy na zadane obrażenia. Myślę, że tutaj Veruk też lepiej wypada. Orkowie lubili walczyć, byli urodzeni do walki, do brania udziału w bitwach, więc myślę, że tutaj jeśli chodzi o wytrzymałość, no to punkt dla Veruka.
Jeśli chodzi natomiast o takie ogólne umiejętności, tu postawiłem na kolejny już w tym zestawieniu remis, bo uważam, że raczej jeden nad drugim nie wyróżniał się aż tak bardzo, a obaj mieli kilka e, różnych umiejętności, szczególnie dotyczących walki wręcz, e, jakichś takich bonusów do tego, że tak powiem, e, patrząc na to, co mamy w grze. No Geralt umiał walczyć mieczem jednoręcznym, tarczą, e, Veruk walczył, nie używał tarczy, no ale akurat e, miał inne też zdolności, także tutaj bym dał remis jednak, myślę, że będzie sprawiedliwy. Następną kategorią, którą sobie ocenimy, jest inteligencja. No i jednak z całym szacunkiem do orków, dla orków, e, ludzie zazwyczaj, we wszystkich, tak jak we większości, jak nie we wszystkich uniwersach fantasy, są inteligentniejsi. E, jednak ich iloraz inteligencji jest zazwyczaj na wyższym poziomie. I tutaj też mi się tak właśnie wydaje, że, że Geralt jednak jest troszkę bardziej e, inteligentny niż Veruk, któremu oczywiście nie, nie umniejszajmy. Strategia i tu znów remis, ponieważ obaj brali właśnie udział w wielu bitwach, co i zarządzali, właśnie dowodzili e, wojskami, zarządzali różnymi oddziałami, e, prowadzili jakieś różne manewry, potyczki. Także tutaj na pewno obaj mają spore pojęcie o strategii, jak i w walce jeden na jeden myślę, że obaj mieliby jakiś plan, e, jakby tutaj przeciwnika pokonać. No i oczywiście obaj też są dowódcami. E, Veruk jest właśnie przywódcą klanu, natomiast Geralt jest e, wielkim rycerzem Linerii i jednym z jej generałów. Także obaj, jeśli chodzi o strategię, myślę, że można ich postawić na podobnym poziomie. No i na koniec doświadczenie. O Geralt oczywiście tutaj myślę, że jest to tak oczywiste, że brał udział w wielu bitwach, gdzie mógł zbierać doświadczenie, że już nie ma się co nad tym rozwodzić. E, występuje w prawie każdej części e, właśnie Kingdoma, więc bierze udział w wielu, wielu potyczkach. A Veruk z kolei jest orkiem. Orkowie, no podczas wojny tej, którą prowadził Vez'nan, tej dru- tego drugiego podboju świata udanego, tym razem oczywiście Veruk był jednym z jego dowódców, ale orkowie też bardzo często biorą udział w różnych innych potyczkach, czasami też między sobą, między klanami. No i właśnie Veruk na pewno też miał okazję niejednokrotnie, by to doświadczenie bojowe zebrać. No i z takich małych punktów pierwszy raz w tej serii mamy remis siedem do siedmiu. Także Tak to się prezentuje. I jak mogłaby wyglądać walka? No po pierwsze, jeśli chodzi o sam werdykt, myślę, że w tej walce mogłyby zadecydować jakieś takie malutkie detale, e, kto by ostatecznie zwyciężył, że zwyciężyłby ten, kto nie popełniłby błędu. Kto by popełnił błąd, to prawdopodobnie byłby to błąd śmiertelny. Jeśli chodzi o sam styl, no Geralt na pewno próbowałby parować ciosy przeciwnika tarczą. E, Veruk prawdopodobnie używałby swojej siły, szału bojowego, by przeważyć szale zwycięstwa na swoją korzyść i ostro nacierał e, na Geralda, tak że ten mógłby, no, osłabnąć mógłby jego chwyt i może tarcza by się troszeczkę e, omsknęła i jakoś by się odsłonił. No ale jeśli by dobrze kontrował Geralt, no to Veruk musiałby uważać i te ciosy parować mieczem. E, także myślę, że tutaj by mógł przeważyć błąd albo jakieś zaskoczenie przeciwnika. No oczywiście biorę pod uwagę taką honorową walkę jeden na jeden, że na jakiejś tam udeptanej ziemi, e, bez żadnych elementów dodatkowych. E, no bo wiadomo, że w samej grze Veruk może przywołać te gobliny, tych orków, jeszcze jakichś tam innych, no to to wtedy by wygrał raczej. E, natomiast takich opcji, takich summonów e, zwykłych nie bierzemy pod uwagę, tak jak już mówiłem chyba w pierwszym odcinku, czy w tym zerowym. E, tylko bierzemy pod uwagę taką walkę e, jeden na jednego, chyba że summony są takimi specjalnymi zdolnościami, ale w tym przypadku to jest po prostu przywołanie oddziałów takich zwykłych, więc dlatego nie biorę tego pod uwagę. No i właśnie myślę, że tutaj jeden błąd by zadecydował. E, no bardzo wyrównana by to była potyczka. E, no każdy ma swoje plusy i minusy. No i właśnie z takich, jak podliczamy takie małe punkty, no to wychodzi nam remis. I ja myślę, że tutaj mają szansę pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. No w poprzednim odcinku Geralt przegrał, w tym remisuje. Oczywiście zachęcam was do napisania swojego zdania w komentarzach, co wy sądzicie o tym pojedynku, na kogo byście postawili, czy też byście postawili może na remis, czy o jakichś argumentach za Verukiem bądź za Geraldem zapomniałem, albo jakbyście jakieś moje argumenty chcieli skontrować, to też zapraszam serdecznie do napisania tego. Mm. No i to myślę, że to by było na tyle. No tak, szanse pięćdziesiąt na pięćdziesiąt tutaj tak dałem, bo uważam, że byłby to wyrównany pojedynek, wyrównane starcie. Także słyszymy się w kolejnym odcinku albo z lore, albo z P S I widzów, albo z pojedynków, albo może będzie jeszcze jakaś teoria. Także trzymajcie się, do usłyszenia i cześć!